Dobra, cheeserka. Czy będę brał z Twitcha? No, myślę, że też będę zapraszał. Czy jestem wierny? Tak.
But watch your back.
O! Lethal tempo. Ty, muszę dźwięk wyłączyć. Ty, ja z setem wygram 1 na 1. 1,49 sekund cooldownu. Co? Ej, ja z setem wygrałem 1 na 1, czaisz? Bitkę. <laughs> Okej. Takie tam.
The leaf's only purpose to follow.
Przy okazji wyłączając dźwięk. Ty, chyba runa dobra. Się wydaje. Fire KitKat, dzięki za followka. Po prostu se zioma najebałem, tako.
People keep running into my
Cooldown na tym? Chyba nie ma to cooldownu. To jest coś takiego jak pasywka Jaxa. A jak mam tak mały cooldown ogólnie na Q? Bo właśnie mam tą runę Lethal Tempo. Teraz mam 3,65, a wtedy miałem 1,5 minuty. No różnica jest giga. Kurde, może Yasuo na topie będzie grany. Co? Siema, Michał.
ruin.
O fuck. Kwiatki, kwiatki niszczyć. Barierka. Kurde, ja HP nie mam.
No one is promised tomorrow.
Sekundy, nie minuty. Aj, się przejęzyczyłem, sorki. To jest normalny serwer, byku, to nie jest PB.
Some mistakes you don't make twice.
Dobra, Zyra, ja cię muszę rozwalić dla widzów. Tylko weź tego kwiatka. Dobra, wbijamy się chyba w nią, widzowie, co?
It's just nothing serious.
Albo na czwartym levelu. Albo teraz. <laughs> Ej, to lethal tempo jest śmieszne. Moje Q nie ma cooldownu. Ej, ty!
One step ahead of the
Ej, o chuj chodzi? Siema, Kuba.
Lol. A tutaj są jakieś nowe itemy? Tutaj dla Yasuo raczej nie było żadnych. Wasman, dzięki za followka. Siema Aleksandra. Ty, dobry item. Dobra runy. Dobre runy, ty. Lethal tempo. <laughs> Masakra. Siema Emilek.
Justice.
Ty, nieźle. <laughs> Dobra runy, +1. Dobra runy. Ty czemu Volibear? A w u nich, czy co?
I will follow this path until the end.
Jak ja ją napierdalam, ty. Ej, nie, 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 ty. O, jest Volibear. Ty, a patrz, ile ja mam attack speeda, byku.
No cure for fools.
Ty, ja czuję się jak na cheatach. Ej, a ja nie troluję. Lethal tempo może być ewidentnie dobre na tego Yasuo, jak już się bijesz. Czy ogólnie ta runa jest dobra? Siema, Forsen.
This sword will company for a long
O kurde. Trochę przedobrzyłem.
This score is
Pff, no nieźle. Łącz staty, ty w sumie. Łączę staty. Masz rację, widzu. Ty masz 200 IQ, Wojtas, jednak. Dlaczego ty jeszcze nie jesteś naukowcem?
honor is in the heart.
Chyba że już jesteś. Pamiętasz Ginzo z początku tamtego sezonu, jak nie zerowało kryta, co by działo, jakby nadal to było. Plus to nowe lethal tempo, ja pierdzielę, byku, to by była masakra. Shadow Flame jest dobry na katę?
Error isn't always.
O, może być chyba w niektórych sytuacjach. Ale wiesz co, jeszcze nie korzystałem, to nie wiem. Z zagrożeniem z matmy. Nie no, byku, jest praktycznie początek roku jeszcze, to nie ma żadnych zagrożeń.
Beside my
O kurde, turret shot. Ale gram Yasuo, to muszę dostać turret shota. Siema, I Olafson. To już jest w grze? Tak, już był patczyk. 11.23. Już wszystko to nowe jest w gierce normalnie.
Czy ty to z widzami chcieli, że grasz, a widzowie oglądają, czy bierzesz z Discorda? Biorę z czatu z YouTube'a, byku. Wystarczy, że nick napiszesz. Kurde, ty, jakbym ją trafił z tego Q.
Never could
Niezły ten Yasuo. Ej, Woliber, przyjdziesz do mnie? Bo trzeba tak speedy przetestować. To jest, patrzcie, sezon nowy, bo ja zgłupiałem wreszcie. To jest presezon, byczku. Patch 11.23. Wezmę sobie lifestealka. Siema, Potak.
Enemy killing.
O kurde, ty widzu, przepraszam cię, że kichłem. Jaka ranga na tym koncie? Taka. Ta, że tak na złoto się świecę, jak się cofam. 1,96 atak speedu? O kurde, to dużo. Na zdrówko? A, dziękuję bardzo, widzowie. Mam nadzieję, że zdrówko. Za niedługo święta. Kupiłeś coś rodzicom na święta? Już? Albo bratu, siostrze? Co kupiłeś na święta? Czy jeszcze nie? Czy ty na ostatnią chwilę będziesz kupował? Tak jak ja to robię.
I will not
Dzień przed. Ale już jest świąteczna atmosfera. <laughs> Auto? O kurde. <laughs> Jesteś z bogatej rodziny.
the sword.
Godlike.
Dobra, nice.
An ally has been slain.
Nic się nie kupuje?
Slain.
Jak się nic nie kupuje? No w święta chodzi o to, żeby dostawać w sumie. To no, masz rację. Na święta się nie kupuje, tylko się dostaje. Ja też takie coś wyznaję. Runy takie mam pod lethal tempo, testowanko. A ja na kwarantannie, holy shit.
I'll give you the easy
To nieźle. Jakbym ja był na kwarantannie, to bym chyba robił to, co ciągle robię. <laughs> Czyli siedzę w domu i no life. Chociaż nie mógłbym chodzić na treningi w czwartek. Jutro mam trening, widzowie. Dobra, wbijam się w ciebie pod turet. Dobrze, że mam dużo attack speeda. To nie musiałem. Dwa attack speeda mam. Dwa autoataczki. Kurde, no nie wiem, ty. To jest kinda weird.
Ally has been slain.
Ty, może Yasuo na topie jest przez to dobry. Ej, ja top.
Jeśli będę grać teraz rankedy, coś mi da. Bo lepszysz sobie MMR-ki. Nexta Tryndą z Lethal Tempo. O kurde, ty. Trynda z Lethal Tempo, mój mainik. Mój w sumie drugi mainik. Może być dobra. Siema Petersonek, co tam? A, dobrze. Dzisiaj z rana było ćwiczone. Mordy, powiem wam tak, ja używam rękawiczek, nie? Używam rękawiczek, żeby ćwiczyć, no bo ja jestem pussy. I mam rękawiczki, żeby się podciągać i dipy robić itp., nie? Ale nie mogłem je znaleźć z rana. No to sobie zrobiłem rozciąganko. I było rozciągane z rana. I powiem wam, że ja chcę się rozciągać i ja chcę kiedyś zrobić szpagat. Widzowie, dla widza chcę zrobić szpagat. Dobra, jestem jebany chyba przez Wolibera i Seta. O, jeszcze Zyrę. O kurde, zjebałem.
Legendary.
Mam za dużo attack speeda, żeby zginąć. O.
Legendary.
Ja pierdzielę, jakie close.
Virtue is
Double kill.
Jednak bijanie w presezonie daje MMR-y?
Has been slain.
No właśnie, kurde, powiem ci, że nie wiem, chyba są plotki, że niby resetują MMR-y, ale nie wiem. Z jednej strony resetują, z drugiej strony nie. Ja już sam nie wiem. Ale ja bym się w presezonie nie fokusował na rankedach. Jak chcecie fajnie spędzić presezon, no to sobie po prostu grajcie normalki, testujcie, uczcie się czempiona. I mógłbym mu dwa auta ataki wstrzelić w sumie. Przed ultem.
Legendary.
Dwa autoski bym mu strzelił przed ultem, co? Bo ja mam tyle attack speeda, że to jest masakra. No ale damage'a nie mam. Bijesz 100 farmy w 10 minut? No, czuję się z koks. Jak spadnę, to nic z rangi.
An ally has been slain.
To co się stanie? Nic się nie stanie, byku. To jest presezon. Możesz se z Golda wbić Iron 4. To w sumie MMR-ki ci się stracą. I to tyle. Dobra, ja się cofam, bo mam cały itemek. Pokarunki, takie mam runki. Tak jak w lewym dolnym rogu pokazane.
The leaf's only
Pod lethal tempo. Czy ja potrzebuję antyheala? No, na Vayne.
Turret plating will fall soon.
Lecę po diamenta. No jak chcesz, możesz bijać diamencik. Ale ja bym się podczas presezonu na czymś innym skupiał. Czy można zagrać? Jak napiszesz nick, to będziesz miał szansę. Mapa, mapa. It's mapa.
Enemy killing spree.
Może rekord farmy zrobię, co?
An enemy has been slain.
Ile zrobię powtórzeń na drążku? Bez gumy 0. <laughs> Bez gumy 0 jeszcze. Bo ciężko jest się podciągnąć.
Has been slain.
W sensie dobra, zrobię jedno, bo później się prostuje ręce i jest mega ciężko, jak się nie ma pleców zrobionych.
Ally has been slain.
A przeciwnicy mają bounty na turetach.
Enemy has been slain.
<laughs> Jakie są te zmiany? Mordeczko, trzeba przeczytać patchnociki, tam wszystko będzie napisane. Siemano, zajebiście wpaść po pracy i od razu stream, koksie. Siema, siema, byczku.
Your team has destroyed
Rozluźnij się po pracy i popatrz na Yasuo z Lethal Tempo. Mam nadzieję, że cię nie zirytuje. Idzie Pyke do mnie. Siema, Pyke.
legendary.
Some things never.
O kurde.
Double kill.
<laughs>
Triple kill.
O!
Shut down.
Kurde, close! Ej, jakby teraz mi Q weszło po tym E, to byłaby penta. Może.
Your team has destroyed a turret.
Oh my gosh.
You have slain an enemy.
Co ja mam złożyć teraz? GA złożę. Iżyk wyry. Dzięki za followka. Pamięć mięśniowa i będziesz po 20 robił? Wiesz co, mi się wydaje, że pamięć mięśniowa inaczej działa. <laughs> Ale mam nadzieję, że będę 20 robił.
Your team has destroyed a turret.
The leaves on the curve.
Ja dosyć szybko progresowałem, gorzej z dipami. Ciekawe. Ja właśnie robię sobie, nie wiem, raz nie robię, raz robię i to tak wygląda. Ale teraz znowu wróciłem do robienia tego. No i jeszcze z gumą robię po prostu. Jeszcze robię z gumą pomocną. Ale już coraz mniejszą gumą. To myślę, że w końcu uda się bez.
Niech usuną tę koronę z tej gry. Też muszę przetestować tę koronkę, bo wydaje się silna.
Shut down.
I wydaje się bardzo silnym itemkiem. Ktoś ma tą koronkę? Nie, nie ma nikt.
Double kill.
Niestety.
Enemy triple.
Dawaj pompkę na 500 lajków?
Has been slain.
A ile jest lajków?
An enemy has been slain.
Mogę zrobić 5, bo więcej nie dam rady.
Ally has been slain.
A propos szkoły i ocen, to niektóre szkoły mają ćwiartki takie, wiesz, że nie ma półrocza, tylko masz wystawione ocen co 2,5 miesiąca. Dajemy na ślusarce już ma 7 szmat. A to ćwiartki? Ciekawe. Na ślusarce. A ślusarka to jest technikum, czy zawodówka, czy studia ślusarskie? Nie, nie wiem. Ty. Powiem tak, no szkoły po podstawówce i gimnazjum, już nie ma gimnazjum, to po podstawówce, to mają tam jakieś swoje własne regulaminy dziwne. I am dead? Ja pierdzielę.
You have slain an enemy.
Don't start what I
<laughs> Jaki ja jestem gównem tym Yasuo. Dobrze, że jestem w chuj nafidowany. Wow, quadra, I am so good. <laughs> Wszystko zjebałem, co się dało. Ma profil technikum. O. Dobra, kumam. Ty jaką szkołę zrobiłeś? Ja zrobiłem technikum informatyczne, nie polecam. Znaczy, przynajmniej mojego nie polecam. Ogólnie może być spoko, ale to jest zależne od szkoły, nie?
Team has destroyed a turret.
PZ Zank siema, it's me. <laughs> Oro totalne, zaoutplayowani. <laughs> Pozdro z odcinka, również pozdrawiam, mordeczko.
Story.
Ej, no naprawdę jest Cloud Drake. Nie ma tego nowego do przetestowania. Enemy Objectives Bounty. Oh my god. Czemu nie polecam? Wiesz co, bo ja liczyłem na to, że na technikum informatycznym nauczę się programować itp., nie? Nie poszedłem tam, bo gram w komputer i fajnie, komputery. Tylko właśnie chciałem się nauczyć programować, a pierwsze co, to się dowiedziałem, że programowanie było w trzeciej klasie i dodatkowo to nie było nawet programowanie, tylko jakieś gówno. Wiem, że druga grupa, bo my byliśmy podzieleni na grupy i to było z poziomem angielskiego tak podzieleni, że ja byłem w tej gorszej grupie, Sadgę.
Enemy has been slain.
Ci, co mniej ogarniali angielski.
Team has destroyed.
O, flesznęła się. Ci, co mniej ogarniali angielski. No i tak byliśmy podzieleni na grupy, nie? I to byliśmy tak podzieleni do wszystkiego. I do jakichś tam zawodowych i tak dalej.
My honor.
No i druga grupa to mieli uczenie się tego C++, robili jakieś kalkulatory i tak dalej. A my co robiliśmy? My gówno robiliśmy. Mieliśmy jakiegoś nauczyciela totalnie z pizdy i w ogóle. Właśnie jestem w czwartej klasie techniku informatyczne, też nie polecam. Jeśli ktoś chce się nauczyć programować, to niech po prostu zrobi to na własną rękę, a nie idzie do szkoły. Chociaż... Przynajmniej... Chociaż teraz jest profil technik programista, nie? Podobno. Jak widzowie mówili. Widzowie mówili, że jest taki profil. Więc jakbym był młodszy, to może bym poszedł na ten profil. Druga klasa technikum, jedyne co robimy, to gramy w ligę. Ja też grałem dużo w ligę technikum informatycznym. A jestem mechanikiem i zapierdalam za 380 zł miesięcznie. To albo masz praktyki, albo na czarno. Ale nie, no 380 miesięcznie, mordo, jak jest coś takiego jak minimalna krajowa. To nie możesz tyle zarabiać. Chyba że bez kitu na praktykach. Jestem technik transportu kolejowego i mnie nieraz wołali informatycy, bym coś im ogarnął na lekcji. No tak to jest. Zyra pinguje.
Never could stay in one place.
Ja na praktykach mam 328, to tak ma być chyba. No na praktykach się raczej tyle zarabia.
Virtue is no more than a luxury.
<coughs> W pierwszej mieliśmy C++, a w drugiej zmienił nam na Pythona. No to zazdro giga. Coś takiego. <coughs>